Split i Dubrownik. Czy to najpiękniejsze miasta w Chorwacji? Czy jeden dzień to za dużo, czy za mało, aby je zwiedzić? Jak chcieli mnie okraść w Splicie? Oraz tajemnicza miejscówka w Dubrowniku, której nie znajdziesz na mapie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Cześć! Ja się nazywam Kordian Borowiak i na tym kanale publikuję przydatne informacje dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii, jak również tych, którzy z Wielkiej Brytanii kochają podróżować we wszelkie zakątki tego świata. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam wiele ważnych i przydatnych informacji na temat zwiedzania miejscowości Split oraz Dubrownik. Jest to kolejny odcinek z serii naszej podróży po Europie. Jeżeli nie widziałeś jeszcze wcześniejszych odcinków, to podlinkuję je gdzieś tutaj bądź tutaj. Zachęcam, żebyś obejrzał każdy po kolei i wiedział, jak ta podróż przebiega od samego początku. Natomiast mam tutaj jeszcze jedną gorącą prośbę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to proszę zatrzymaj ten film teraz i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów, które będą się tutaj pojawiały i bardzo tym samym pomożesz mi go rozwijać. Ok, zaczynajmy. W naszej podróży po tym razem Chorwacji następuje mała zmiana, ponieważ nie będziemy podróżować już w pełnym składzie oraz zostawiamy tymczasowo przyczepę na parku kempingowym i wyruszamy już samym samochodem, jedynie ja z moim starszym synem, ponieważ naszym głównym celem jest właśnie teraz dotarcie do Albanii i zdobycie największego jej szczytu, który o ponad 260 metrów przebija wysokością polskie Rysy. Ale o tym dowiecie się w kolejnych odcinkach, ponieważ po drodze do Albanii i z Albanii zwiedzamy Split i Dubrownik. Aby ta seria o Chorwacji miała swoje zakończenie i była kompletna, to najpierw przedstawię te miasta, a następnie pojedziemy dalej w stronę Albanii przez Bośnię i Hercegowinę oraz Czarnogórę. No dobrze, Split. Split jest to drugie największe miasto Chorwacji, zaraz po jej stolicy Zagrzebiu. Jest to również największe miasto rejonu Dalmacji oraz największe miasto portowe znajdujące się nad morzem w Chorwacji. I teraz kilka takich ciekawych informacji na temat Splitu samego w sobie. Jest to naprawdę duże miasto, tak jak wspomniałem, znajduje się nad morzem, natomiast jego spora część rozbudowanego centrum znajduje się w oddaleniu od tych obszarów portowych. Znajdziecie tam wiele pełnowymiarowych galerii handlowych, sklepów, wszelkiego rodzaju rzeczy, których możecie spodziewać się w dużym mieście. My akurat wykorzystaliśmy ten fakt, aby w jednej z galerii kupić kartę pamięci do kamery oraz wymienić pieniądze w kantorze. I tutaj uczulam wszystkich, ponieważ jest to duże miasto, więc wiąże się również z tym, że możecie napotkać tam duże ryzyko. Gdy byliśmy w galerii handlowej, to zauważyłem, że w okolicach kantoru kręci się kilku podejrzanych typków. Nie będę tutaj teraz jakoś strasznie opisywał, dlaczego tak uważałem i jak oni wyglądali. Po prostu ich zachowanie było nienaturalne i zbyt dużą ilość razy nadziałem się na nich właśnie w okolicach kantoru, który w tej galerii się znajdował. Także bądźcie bardzo uważni, ponieważ jestem praktycznie przekonany, że podczas wymiany pieniędzy ci goście obserwują ludzi przy kantorze, a potem przez spory czas w tej galerii podążali za mną, także było to bardzo martwiące i jednoznaczne zarazem, także bądźcie naprawdę wyczuleni na tego typu sytuacje. Nam całe szczęście nic się nie stało. Wydaje mi się, że całkiem nieźle zareagowałem i po prostu zacząłem starać się zmylić tych ludzi, wchodząc do różnych innych sklepów, po czym udało mi się ich zgubić. Więc bądźcie na to naprawdę wyczuleni. Duże miasto może by oznaczać duże zagrożenie. Okej, po tym nieco niezbyt przyjemnym pobycie w galerii handlowej udajemy się już do typowo tego obszaru portowego w Splicie, gdzie znajduje się najwięcej atrakcji do zobaczenia. Wytłumaczę jeszcze tylko, że my w Splicie znajdujemy się przejazdem i myślę, że jest to całkiem fajna forma takiego szybkiego zwiedzenia Splitu. Spędziliśmy tam zaledwie 2, może maksymalnie 3 godzinki i to łącznie z tą galerią oraz szukaniem parkingu. No właśnie, bo gdzie w Splicie najlepiej zaparkować, aby być blisko wszystkich głównych atrakcji? Najlepiej kierować się na najbardziej popularną promenadę w Splicie, która nazywa się Riva. Jest to piękne miejsce, w którym tak naprawdę poczujecie się, jakbyście byli w jakimś tropikalnym, egzotycznym kraju. Białe kamienie, palmy, port w tle oraz zabytki starożytnych Rzymian po prawej stronie, to wszystko razem powoduje, że naprawdę Riva, czyli promenada w Splicie, wygląda fenomenalnie. I teraz obok Rivy po lewej stronie znajduje się małe rondko. Jeżeli na tym rondzie skręcicie w lewo, będziecie jechać wzdłuż portu, ponieważ ze Splitu rusza bardzo dużo różnych wielkich promów rejsowych. I teraz, jeżeli pojedziecie wzdłuż tego portu, to po lewej stronie jest szereg różnych sklepików, natomiast zaraz za nimi, pomiędzy, w zasadzie jest taka mała brama, gdzie znajduje się ogromny parking. Także jest tam całkiem niezła opcja, żeby zaparkować praktycznie przy wszystkich atrakcjach. Cena jest naprawdę bardzo przystępna. My za 2 godziny zapłaciliśmy bodajże 2 bądź 3 euro.
No dobrze, to teraz tak. Jeżeli już pospacerujecie sobie po promenadzie Riva, to znajdujecie się wtedy w bliskim sąsiedztwie do pałacu Dioklecjana. Był to dawny cesarz, który wybudował sobie ten pałac, aby spocząć tam na swojej emeryturze. Jest to bardzo dobrze zachowany pałac z czasów rzymskich. Można do niego wejść od wielu różnych stron. Najbardziej popularnym wejściem jest tak zwana Złota Brama, która jest kolejną atrakcją do zobaczenia. Natomiast jeżeli będziecie wchodzić od strony tej promenady, to wchodzicie tak naprawdę od przeciwnej strony niż ta Złota Brama. Wewnątrz tego pałacu, ponieważ chodzicie takimi różnymi uliczkami, które niegdyś były tak jakby korytarzami, które łączyły te wszystkie komnaty cesarza, więc wewnątrz tego pałacu znajdujecie mnóstwo różnych sklepików, miejsc, gdzie możecie kupić jakieś pamiątki, magnesy i tego typu rzeczy. Jest tego tam naprawdę zatrzęsienie. Samo to wejście jest darmowe, także nie musicie nawet za to płacić, aby sobie po tym terenie tego pałacu pochodzić. Jest to naprawdę świetne miejsce. Wyjdziecie na taki plac trochę większy, gdzie znajdują się takie małe schodki, gdzie są specjalne miejsca, gdzie możecie sobie usiąść i pokontemplować to wspaniałe miejsce. Jeśli przejdziecie ten pałac właśnie kierując się w stronę Złotej Bramy, to natomiast dojdziecie do takiego wielkiego pomnika Grzegorza z Ninu. To był biskup Grzegorz, który w zasadzie nie pomnik, tylko jego posąg znajduje się właśnie tam kawałek za tym pałacem i legenda mówi, iż aby pozostać w zdrowiu i szczęściu, to należy dotknąć jego wielkiego palca u stopy i przynosi to dużo szczęścia. Potwierdzam, wydaje mi się, że ta legenda ma dużo wspólnego z prawdą, ponieważ byliśmy, zaliczyliśmy, a następnie w podróży mieliśmy niezliczone ilości szczęścia. Dlatego bardzo polecam. Dla nas niestety nie było więcej czasu, aby zobaczyć jeszcze jakiekolwiek inne atrakcje w Splicie, natomiast taka kompaktowa podróż po tych najbliższych sobie atrakcjach również wydaje się świetną opcją, szczególnie jeżeli będziecie przejeżdżać do jakichś dalszych miejscowości, jak na przykład Makarska czy Dubrownik, o którym za chwilę. Ponieważ my ze Splitu udaliśmy się do Czarnogóry, następnie do Albanii i dopiero na powrocie zaliczyliśmy z powrotem Dubrownik. Natomiast opowiem o nim teraz, aby było to ostatnie miasto, tak jakby żebyśmy zamknęli temat Chorwacji. A więc Dubrownik uważany jest za najpiękniejsze miasto w Chorwacji i myślę, że nie sposób się z tym nie zgodzić, gdy już do tego miasta się zawita.
Musicie jednak pamiętać o tym, że Dubrownik jest bardzo drogi. Jeżeli na północy, gdzieś w Puli bądź w Zadarze, cena będzie wynosiła na przykład za jakiś posiłek, za jakąś przekąskę 5 euro, to w Dubrowniku może to być nawet 10 euro, więc musicie być na to gotowi. Tak samo parkingi, ponieważ Dubrownik ma malutkie, wąskie uliczki, szczególnie w Starym Mieście, będą bardzo drogie. Więc polecam zatrzymać się gdzieś troszkę wyżej nad Starym Miastem, znajdziecie bez problemu, to jest Chorwacja, więc znajdziecie bez problemu po prostu uliczki, gdzie lokalsi parkują, możecie postawić sobie tam auto i bez żadnych opłat może ono tam stać nawet cały dzień. Będziecie musieli jednak kawałeczek sobie do tego Starego Miasta dojść. Natomiast myślę, że warto, ponieważ ceny parkingów na samym dole są naprawdę bardzo wysokie. No dobrze, co zobaczyć w Dubrowniku? Zaczniemy od miejsca, które jest bardzo nieoczywiste i które tak naprawdę naszym zwyczajem zwiedzania spontanicznego i szukania miejsc po prostu, gdzie tam pójdziemy, tam dojdziemy. Z moim synem znaleźliśmy naprawdę świetną miejscówkę nad morzem. Nie można tego nazwać plaża. To jest taki mały spocik, punkcik, ale który ma naprawdę fenomenalną wodę, piękne miejsce. Były tam może 2-3 osoby, więc jest cisza, spokój. Ma taką drabinkę, ponieważ znajduje się to na skałach i możecie tam wskoczyć sobie od razu bezpośrednio do wody. Woda jest wysoka, więc tylko dla pływaków. Nie jest to na pewno miejsce dla dzieci, które nie ogarniają jeszcze pływania. Zamieszczę tutaj na mapie dokładnie, pokażę Wam na Google Maps, gdzie to miejsce się znajduje, bo jest mega warte obejrzenia. Jest ono pod takim viewpointem, pod punktem widokowym. Można sobie tam zejść właśnie na dół schodami. My będąc na tym punkcie widokowym wyczailiśmy to, od razu zeszliśmy sobie tam na szybką kąpiel, ponieważ w Dubrowniku temperatury są naprawdę horrendalne. Także polecam nawet przed samym zwiedzaniem miasta wskoczyć sobie na chwileczkę i się schłodzić. Świetna opcja, naprawdę mega polecam. No dobrze, gdy udało nam się już ochłodzić i troszeczkę wyschnąć na tym prażącym słońcu, udaliśmy się na Stare Miasto. Stare Miasto w Dubrowniku jest otoczone murami obronnymi, które możecie również oczywiście zwiedzać. Jest to dosyć długi spacer, także przygotujcie się, że jeżeli jest naprawdę gorąco, to miejcie ze sobą zapas wody i jakieś okrycie głowy, ponieważ jest to spory dystans do przejścia. My nie mieliśmy niestety na to czasu, więc przemieszczając się z tego parku, w którym znajduje się ten punkt widokowy, udaliśmy się w stronę bramy Pile. Jest to główna brama wejściowa na Stare Miasto, tak jakby najstarsze wejście, jakie istnieje z historii, aby wejść do Dubrownika. Następnie, przechodząc przez tą bramę, pierwsze co pokażę Wam się po prawej stronie, to wielka fontanna Onufrego. Co jest w niej ciekawe? Po pierwsze to, że jest to woda pitna, także możecie sobie uzupełnić zbiory wody. Znajduje się tam 16 kranów w kształcie takich różnych dziwnych głów, z których to ust wychodzą właśnie te krany i leje się z nich ta woda. I legenda głosi, że jeżeli napijecie się z każdego z tych 16 kranów, ale musicie je obchodzić, bo ta fontanna ma taki okrąg, musicie je obchodzić względem ruchu wskazówek zegara, to wtedy musicie pomyśleć o jednym swoim życzeniu i na pewno się ono spełni. Nie jestem w stanie potwierdzić, ponieważ moje życzenie jeszcze się nie spełniło, ale zobaczymy. No dobrze. Dalej, idąc od tej fontanny, możecie dojść na ulicę, która nazywa się albo Placa, albo Stradum. Zamiennie są te dwie nazwy stosowane. I tutaj taka ciekawostka, ta ulica niegdyś, lata temu, była kanałem wodnym, który oddzielał dwie osady w Dubrowniku, Słowian oraz Greków. Następnie została zasypana, została wyłożona kamieniem i od tej pory jest główną ulicą na Starym Mieście w Dubrowniku. Znajduje się tam bardzo dużo sklepików, różnych lodziarni, pamiątek, małych restauracyjek, także naprawdę ma bardzo fajny klimat. No dobrze, oprócz tego, jeżeli będziecie jeszcze przechodzić tą drogą, którą my szliśmy od punktu widokowego do Starego Miasta bądź na odwrót, to miniecie również twierdzę Świętego Wawrzyńca. Naprawdę robi wrażenie, jest to bardzo fajny widok do zobaczenia. I teraz co ciekawe, o czym zapomniałem wspomnieć, to Dubrownik jest miejscem, gdzie było nagrywanych bardzo wiele scen z Gry o Tron. Więc jeżeli jesteście fanami Gry o Tron, to również znajdziecie tam bardzo kilka znanych takich scen, które były właśnie w tym serialu, gdzie jedną z nich jest właśnie odpłynięcie na łodzi, gdzie w tle znajduje się ta twierdza, o której mówię. A co ciekawe, możecie sobie zejść właśnie na dół, nad morze, wynająć kajak i również od tej strony zwiedzić mury i tę twierdzę Dubrownika, po prostu pływając po morzu. My musieliśmy na tym zakończyć naszą podróż, ponieważ tak jak wspominałem, było to tylko przejazdem. Natomiast znowu kilka godzin w Dubrowniku naprawdę wydaje mi się, że na takie szybkie zwiedzanie jest to wystarczające i mega polecam, ponieważ Dubrownik spodobał mi się chyba najbardziej z wszystkich miejsc, które mieliśmy okazję zwiedzić w Chorwacji. No może poza plażą Breszcz, bądź powiedziałbym, że są na tym samym etapie atrakcyjności. Okej, to wszystko na dzisiaj. Zapraszam od razu do kolejnego odcinka, w którym podsumuję całą Chorwację. Przekażę Wam tutaj dużo informacji na temat cen, na temat kultury, na temat tego, jakiego nastawienia możecie się spodziewać od lokalsów do turystów i wszystkich innych takich kwestii i opinii, które tylko przyjdą mi do głowy po spędzeniu prawie 2 tygodni w Chorwacji. Natomiast jeśli podobał Ci się ten odcinek, to bardzo proszę, daj lajka, komentarz i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych ciekawych informacji, które będą się tutaj pojawiały. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem, do zobaczenia, cześć!